I jeśli chodzi... Bonus, ale ładnie odbijamy, Dawaj. Będę jak zawsze, liczę na waszą obecność. Serio, zależy mi, żebyście byli wtedy piątek, 20. Kiedy turniej jakiś? A, zobaczymy. Niedługo. Soon. Kiedy w pracy przyjdziesz do mnie jako tak, dokładnie, no, bez problemu. Nie ma sprawy. Na którym weszło? Nie wiem właśnie. Plepsy też? Tak, moi drodzy. Będzie ogólnie, będą nagrody o wartości 3000 zł, a nawet więcej. Nawet 3,5 tysiąca złotych, myślę. Albo nawet więcej. I plebs też będzie mógł wygrać. Więc coś zupełnie nowego. Więc jak najbardziej plebs będzie mógł wygrać, aczkolwiek degeneraci będą mieli większe szanse. Ale ładnie się zaczyna, pa! Ej, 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 patrz to, pa, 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 pa. Ojej, ojej, to chyba jest... It's a huge, huge win, guys. A. O kurwa, wszystko odblokowane. O Jezu, pa, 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 pa. Nie no, połącz. O rany boskie. 7, 11 spinów. Paterato. Paterato, pa. O kurwa. O Jezu. Pato, pato. Pa ten chory mnożnik. Pato. Pato. O tak! Dalej! Dawaj! Dawaj cokolwiek, dawaj cokolwiek! Ja pierdolę! Dawaj. Dej, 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 dej! Ostatni spin, nie, jeszcze! Ostatni spin! Ostatni spin, dawaj! Ostatni spin, ostatni spin! Kurwa.